Pracodawca może dbać o komfort pracowników na różne sposoby. Jeśli dba o zdrowie pracownika, zyskuje na tym cała firma. Wystarczy niewielka inwestycja w opiekę zdrowotną, aby zmniejszyć absencję chorobową pracowników i obniżyć koszty pracodawcy. Wyższa efektywność pracy, stabilność zatrudnienia, ale przede wszystkim zwiększone poczucie bezpieczeństwa to efekty pulsu zdrowia. Każdy z nas pracuje w innym rytmie. Ubezpieczenie zdrowotne Puls Zdrowia InterRisk dla pracowników i ich rodzin spełni oczekiwania nawet najbardziej wymagających klientów. Pracodawca może skorzystać z opcji podstawowej, wykupując dostęp do wysokiej jakości usług medycznych, z których pracownik może skorzystać bezgotówkowo lub otrzymać refundację poniesionych kosztów do limitu określonego w warunkach ubezpieczenia. Ale zakres ubezpieczenia można też skomponować samemu, co jest łatwiejsze niż zbilansowanie codziennej diety. A jest z czego wybierać. Puls Zdrowia pulsuje na bieżąco, dlatego stawiamy na nowoczesne technologie. Wizyty lekarskie online z lekarzami trzynastu specjalizacji, elektroniczna platforma medycyny pracy czy e-rehabilitacja. Zadbaj o siebie i innych. Sprawdź Puls Zdrowia InterRisk.